Cześć, tu Sławek z javastart kropka p l. W tym filmie chciałbym Ci pokazać lukę bezpieczeństwa, którą wykryto ostatnio w Springu. Całkiem możliwe, że o niej słyszałeś, ale nie do końca wiesz, w jaki sposób ona może wpływać na Twoją aplikację, albo po prostu jesteś ciekawy, w jaki sposób można zhakować aplikację, która korzysta ze Springa. No więc właśnie w tym filmie chciałbym Ci to przedstawić. Tutaj widzimy wpis na blogu Springa, no i najistotniejsze rzeczy, których możemy się tutaj dowiedzieć, to jakie aplikacje są zagrożone. Więc przede wszystkim tutaj autorzy wskazują, że jeżeli korzystamy z J D K dziewięć, deployujemy aplikację na Tomcacie i aplikacja jest pakowana do formatu war, korzystamy ze Spring Web M V C albo WebFluxa, no i tutaj są jeszcze podane jakieś wersje, no to, e, <laughs> trzeba być tutaj ostrożnym. Generalnie, e, dotyczy to bardzo szerokiego zakresu wersji Springa, ale na, na szczęście tutaj jest taki dosyć specyficzny deployment, którego aktualnie się raczej nie stosuje, ponieważ mamy tutaj informację o pakowaniu aplikacji do tego formatu war, czyli Web Archive. Aktualnie raczej pakujemy aplikacje Spring Bootowe do formatu jar i uruchamiamy je w trochę inny sposób. Natomiast myślę, że jeszcze jest część projektów, w których można coś takiego spotkać, szczególnie jeżeli mówimy o jakichś starszych aplikacjach, które były aktualizowane i po prostu deployment pozostawał w starej wersji, tylko była podbijana wersja Springa, no to tam będzie trzeba szczególnie zwrócić uwagę na tę właśnie podatność. To, co istotne, to luka została już załatana, więc jeżeli macie taką możliwość, to zaktualizujcie wersję Springa i Spring Boota do najnowszych wersji. No i przejdźmy teraz do omówienia, na czym właściwie ta podatność polega. Ktoś był tutaj na tyle miły, że przygotował gotowy proof of concept, więc ja sobie z niego tutaj skorzystam i pokażę Wam po prostu, na czym to wszystko polega. Możecie sobie pobrać to też do siebie, jeżeli macie Dockera i Pythona zainstalowanego, to też możecie tak naprawdę sobie tutaj różne rzeczy potestować. Więc tak, w IntelliJ'u mam już pobrany ten projekt. Jeżeli chodzi o tą część naszą javową, powiedzmy, to jest ona bardzo prosta. Mamy tutaj tak naprawdę jeden kontroler, który obsługuje nam adres greeting. No i jak widzisz, tutaj jest jakiś ustawiany jeden atrybut modelu i wyświetlany jest szablon hello H T M L, gdzie tak naprawdę niewiele się dzieje. Ale bardziej istotny jest tak naprawdę ten, ta druga metoda w tym kontrolerze, która odbiera jakieś, jakiś obiekt od użytkownika. I problem polega na tym, że tutaj ten obiekt greeting teoretycznie powinien mieć dwa pola, I D i content, ale w żądaniu może być jeszcze wiele innych parametrów, które Spring z jakiegoś powodu okazuje się, że także próbuje interpretować. I przesyłając odpowiednio spreparowane żądanie, możemy na przykład zmienić konfigurację Tomcata. No i właśnie tutaj zobaczysz, że będzie to miało wpływ na bezpieczeństwo tej aplikacji, a właściwie bezpieczeństwo całego serwera. Oprócz tego tak naprawdę tutaj już nic nie ma, konfiguracja jest całkowicie standardowa. Istotne jest to, że aplikacja jest pakowana do formatu war.
No a tak naprawdę tutaj też widzisz, że nie ma nic szczególnie interesującego. Tutaj autor był na tyle miły, że dodał też Dockera, więc aplikacja będzie deployowana na Tomcacie dziewięć. Ten obraz korzysta domyślnie z Java jedenaście, ale możesz sobie potestować też, jak to się zachowuje na przykład z Javą osiem. Ja już to wcześniej zrobiłem i przykładowo, jeżeli tutaj skorzystamy z OpenJDK osiem, no to faktycznie okazuje się, że wtedy jesteśmy bezpieczni. Tutaj, jeżeli chodzi o tę konfigurację Dockera, no to nie ma tutaj też nic specjalnego. Najważniejsza rzecz to jest to, że wywołujemy Maven Package, czyli powstanie nam archiwum o nazwie hello world kropka war. No i następnie ten plik jest kopiowany do katalogu Tomcata o nazwie WebApps. No i w Tomcacie działa to w ten sposób, że jeżeli wrzucimy do tego katalogu właśnie jakie, jakąś aplikację javową z rozszerzeniem war, to Tomcat automatycznie tę aplikację zdeployuje i uruchomi. W tym momencie możemy przejść do terminala i uruchomić naszą aplikację. Więc mój projekt znajduje się w takim katalogu. OK, no i przejdźmy teraz do, do pliku readme. Możemy skopiować sobie polecenie, które spowoduje zbudowanie obrazu i uruchomienie kontenera. Tutaj jak widać Tomcat będzie dostępny pod adresem osiemdziesiąt osiemdziesiąt, więc właśnie przez localhost osiemdziesiąt osiemdziesiąt będziemy odwoływali się do naszej aplikacji. Tutaj widzimy trochę logów, kilka logów jest, dotyczy Tomcata. Na Tomcacie jest deployowana aplikacja, no i tutaj widzimy, że aplikacja nam wystartowała. Jeżeli przejdziemy teraz do jakiejś przeglądarki, to możemy odwołać się do naszej aplikacji. Pod localhost osiemdziesiąt osiemdziesiąt nic nam się nie wyświetli, ponieważ no to jest Tomcat. Aplikacja została zdeployowana pod adresem hello world. Tutaj również się nic nie wyświetla, bo nie mamy strony głównej, ale mamy zdefiniowany kontroler, który obsługuje żądania wysyłane pod adres greeting. Więc to, co widzimy w przeglądarce, to jest wynik tej metody. Tutaj zwracana jest nazwa szablonu, więc tak naprawdę widzimy wynik będący tą stroną H T M L, którą mamy zdefiniowaną w naszym projekcie. Teraz, żeby zaobserwować, na czym polega atak, najlepiej jest otworzyć sobie dodatkowe okno w terminalu i może ja to oddzielę w taki sposób. To, co chciałbym teraz zrobić, to chciałbym się połączyć do tego kontenera dockerowego i tutaj no, wyobrażamy sobie sytuację, że w tym lewym oknie to jest nasz zdalny serwer, jakiś na przykład serwer dedykowany albo V P S, do którego się podłączymy i żeby poprzeglądać sobie, co tam się na nim znajduje. Więc tak, po pierwsze zobaczmy, jaki I D ma nasz kontener. I teraz najbardziej nas interesuje ten katalog Tomcata, w którym umieszczane są aplikacje, które mają być zdeployowane. Jeżeli zajrzymy tutaj do tego Dockerfile'a, no to wiemy, że to jest taki katalog jak user local Tomcat web apps, więc możemy sobie do niego przejść.
No i zwróć uwagę, że został tutaj umieszczony plik Hello World war z naszą aplikacją. Deploy polega na tym, że Tomcat wypakowuje jego zawartość, tworzony jest katalog Hello World. I teraz przechodzimy tak naprawdę do ataku. Otwórzmy sobie jeszcze jedno okno w terminalu. No i jesteśmy znowu na naszym komputerze i tym razem jesteśmy tutaj w tym projekcie. Przejdźmy teraz do exploita, czyli do skryptu exploit kropka py. No i tutaj nie jest to może jakoś szczególnie czytelne, szczególnie tutaj ten fragment z kodowaniem procentowym, ale w największym uproszczeniu ten skrypt odpowiada za wysłanie żądania typu post pod wskazany adres z tutaj ze wskazanymi nagłówkami i jakimiś danymi. No i te dane są zdefiniowane w tym miejscu. Generalnie cała tutaj idea tego exploita sprowadza się do tego, że jeżeli w odpowiedni sposób przygotujemy parametry, które będą przesłane do naszego kontrolera, to Spring je zinterpretuje i spowoduje podmianę konfiguracji Tomcata. Konkretnie ta konfiguracja zostanie podmieniona w taki sposób, że logi będą zapisywane we wskazanej lokalizacji, we wskazanym pliku, a tutaj format tych logów wygląda w taki sposób, jak zapisano w tym miejscu. I tak naprawdę ten zaznaczony fragment kodu, który tutaj widzisz, to jest bardzo prosty skryptlet, tylko z kodowaniem procentowym, więc nie jest to jakoś szczególnie tutaj czytelne. I ten skryptlet jedyne co robi, to pobiera tutaj parametr o nazwie C M D i drukuje wartość, która jest przypisana do tego parametru w konsoli, co powoduje wykonanie polecenia. No i za chwilę zobaczymy, w jaki sposób będzie to działało. Tutaj można określić kilka parametrów, U R L, file, dir. Tak naprawdę jedyny wymagany jest ten U R L. Domyślnie ten plik, który zostanie utworzony na te logi, będzie się nazywał, gdzieś tutaj to było, shell z rozszerzeniem J S P i zostanie umieść-, umieszczony domyślnie w katalogu webapps, webapps root. Możemy to zmienić, ale no my zostawimy to dokładnie tak, jak jest. Ok, no więc teraz tak, jesteśmy w tym katalogu. W celu wykonania tego exploita możemy sobie skopiować polecenie, które mamy w tym miejscu i w moim przypadku jedyne, co tutaj trzeba poprawić, to zmieniamy sobie Pythona na Python trzy. Niby tutaj jeszcze na razie się nic nie stało, ale tutaj widzimy, że po lewej stronie na naszym serwerze już coś się pojawiło w logach. Konkretnie pojawiło się coś takiego, że deployowana jest jakaś aplikacja w katalogu user local tomcat web app, web apps root, więc zwróć uwagę, że no jest tutaj jakaś zbieżność z tym, co przed, przed chwilą Ci pokazywałem w tym miejscu. Wróćmy sobie teraz do tego miejsca. No i do tej pory w katalogu WebApps mieliśmy wrzuconą naszą aplikację var, Tomcat ją zdeployował, no i nic tutaj więcej nie było. Okazuje się, że jeżeli znowu tutaj zajrzymy, to pojawił nam się dodatkowy katalog root. No to zajrzyjmy, co w nim jest.
Jak widzisz, pojawił się tutaj jakiś plik shell J S P. Okazuje się, że jeżeli w Tomcacie wrzucimy jakiś plik J S P, to możemy się do niego odwoływać tak, jakby to była po prostu pełnoprawna aplikacja. No i teraz może podejrzyjmy sobie, jak ten plik shell J S P wygląda. Tutaj chyba nie ma nano, więc najpierw je zainstalujmy. Tak jak mówiłem, to jest bardzo prosty skryptlet. Jak widać, odbieramy tutaj parametr C M D, a następnie mamy wydruk w konsoli. Gdzieś tutaj powinien być obiekt out, println, no i dalej jest po prostu drukowana literka po literce. Ten obiekt out to jest obiekt printstream chyba, czy coś w tym stylu. Generalnie powoduje to wydrukowanie po prostu tekstu w konsoli. Ok, no i teraz na czym polega ten atak, bo na razie jeszcze nic z naszą aplikacją nie zrobiliśmy. To, co Ci do tej pory pokazałem, to było przygotowanie do ataku, mianowicie sprawiliśmy, że na Tomcacie została zdeployowana nowa aplikacja, w ramach której jest tylko jedna bardzo prosta strona J S P, która wygląda w taki sposób. No i teraz korzystając z tej strony J S P możemy tutaj przez parametr C M D określać polecenia, które chcemy wykonać na serwerze. No to dobra, skopiujmy sobie to teraz do przeglądarki. Nasza aplikacja cały czas działa sobie na Tomcacie, ale zwróć uwagę, że teraz jeżeli y, spróbujemy zapisać na przykład coś takiego jak who am I, no to jak widać jesteśmy tak naprawdę rootem. Jeżeli wpiszemy sobie polecenie typu L S, jak widzisz, możemy na serwerze wykonywać dowolne polecenia, dokładnie tak, jakbyśmy do niego byli podłączeni przez terminal. No i teraz spróbujmy zrobić coś trochę bardziej szkodliwego niż po prostu wydrukowanie mm, jakichś informacji. Więc ja znowu przejdę tutaj do localhost osiemdziesiąt osiemdziesiąt, hello world, greeting. No i nasza aplikacja sobie tutaj bezproblemowo działa. No to spróbujmy teraz zatrzymać w ogóle cały serwer, tak żeby do tej aplikacji nie dało się odwoływać. Jeżeli wrócimy sobie tutaj nieco wyżej, znowu do tego katalogu Tomcata, no to jest tutaj też taki katalog jak bin. Jeżeli wyświetlimy sobie jego zawartość, to mamy tutaj różne skrypty. Za uruchomienie Tomcata odpowiada skrypt o nazwie startup kropka S H, natomiast za zatrzymanie ten skrypt shutdown. No i okazuje się, że znowu, jeżeli sobie tutaj przejdziemy w przeglądarce pod taki adres, taki adres jak C M D i uruchomimy ten skrypt shutdown S H, OK, ja już sobie to wcześniej testowałem, to zwróć uwagę, że tutaj po lewej stronie Tomcat został zatrzymany, w ogóle cały nasz serwer się zatrzymał. Jeżeli znowu spróbujemy w przeglądarce przejść pod adres greeting, no to jak widać nie da się już tego zrobić, ponieważ nasz serwer został zatrzymany, aplikacja nie jest dłużej dostępna. To, co tutaj pokazałem, to tylko bardzo prosty przykład, który pokazuje, że z poziomu przeglądarki możemy teraz tak naprawdę na serwerze, na którym uruchomiona jest aplikacja, wykonywać dowolne polecenia.
I jeżeli mamy taką sytuację jak tutaj, gdzie aplikacja jest uruchamiana w kontenerze Dockera, no to jeszcze nie jest tak źle, bo zazwyczaj będziemy mieli bazę danych uruchomioną osobno i nie będzie się dało do niej aż tak łatwo dostać. Natomiast jeżeli mamy jakiś prostszy setup, czyli zarówno Tomcat, jak i baza danych działają sobie na jakimś V P S albo serwerze dedykowanym, nie używamy Dockera, no to tak naprawdę możemy dosyć łatwo wykraść z takiego serwera wszystkie dane. Jeżeli deployment wygląda u Ciebie dosyć podobnie do tego, co pokazałem, czyli korzystasz z Java dziewięć lub nowszej, wykorzystujesz Tomcata, aplikacje są pakowane do wara, no i oczywiście korzystasz ze Springa, no to trzeba tutaj pomyśleć zdecydowanie o aktualizacji Springa do najnowszej wersji. Trzeba mieć tutaj na uwadze jeszcze jedną rzecz. To, co Ci pokazałem, to jest proof of concept pobrany z czyjegoś GitHuba, który tak naprawdę sprowadza się do jakiegoś hakerskiego Hello World. Ale na pewno jest na świecie dużo osób, które mają dużo większą wiedzę ode mnie i będą potrafiły wykorzystać tę lukę w bardziej kreatywny sposób. No i to jest trochę przerażające, ale jedyne, co z tym możemy zrobić, to zaktualizować Springa w swoich aplikacjach, no i ufać, że takich dziur będzie jak najmniej. No i to już wszystko, co chciałem pokazać Ci w tym filmie. Jak zwykle zapraszam do opisu tego filmu, gdzie znajdziesz link do repozytorium, z którego tutaj korzystałem, a także link do zapisu do naszego newslettera. Do usłyszenia, cześć!